Wieczna przebudowa. To określenie, które w stosunku do reprezentacji Polski używane jest coraz częściej, biorąc pod uwagę ostatni udany turniej w dwa tysiące szesnastym roku. Osiem lat później, podczas pierwszego meczu na Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym, gdy przyszło nam grać z Holandią, wydawało się, że pomimo przegranej w pewnym stopniu ta przebudowa nastąpiła. Niestety, kolejny mecz, w którym Polska przegrała z Austrią, znowu zasiał spore wątpliwości. Dzisiaj nadszedł czas na spotkanie z wicemistrzem świata, z Francją, która naszpikowana jest wybitnymi talentami. Czy reprezentacja Polski będzie w stanie postawić się temu gigantowi i pokazać, że pewna przebudowa jednak zbliża się ku końcowi, a zespół zmierza w dobrym kierunku? Witam w kolejnym stadionowym vlogu i zapraszam na relację z meczu w Dortmundzie.
Siema mordy, witam na kolejnym vlogu. Dzisiaj mam nowego pasażera tutaj na pokładzie, a mianowicie moją żonę. I jedziemy do Dortmundu na pożegnalny mecz reprezentacji Polski. Zobaczymy, czy Polska zakończy swoje zmagania na Euro z zeroma punktami, czy może jednak dzisiaj uda się coś urwać Francji, w co szczerze wątpimy po ostatnim meczu z Austrią. Ale jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądać, czy, czy Francja w końcu się rozstrzela, bo na razie też za bardzo się nie, nie rozkręciła na tych mistrzostwach. Mamy piękny wtorek, naprawdę mega gorąco, trzydzieści dwa stopnie dzisiaj, jeszcze osiemdziesiąt kilometrów, godzina drogi przed nami. Jesteśmy ciekawi, jak dzisiaj Polacy się zaprezentują. No i pytanie, komu dzisiaj kibicować, czy Lewandowskiemu, czy Mbappé? Nie wiem, czy Mbappé w ogóle wystąpi. Zuzka, mogłabyś to sprawdzić nam. Czy Mbappé dzisiaj wychodzi na boisko w masce, czy, czy sobie jednak odpuścili? Tutaj zamiast czareczka dzisiaj research będzie Zuzka robiła. No i co, zaczynają się pierwsze korki, ale było to do przewidzenia, wyjechaliśmy troszkę wcześniej, więc bez problemu powinniśmy zdążyć na stadion. Ciekawi mnie, jaka będzie atmosfera dzisiaj przed stadionem, bo troszkę te emocje kibiców opadły po ostatnim meczu. Po pierwszym te nastroje były bardzo fajne, ale po przegranym meczu z Austrią trzy do jednego troszkę się zmieniło. Sporo osób na pewno z Polski przyjechało na ten mecz. No i tak naprawdę mecz o honor, bo tutaj już nic nie są w stanie Polacy zmienić. Po meczu z Francją pakują się i wracają do Polski. Tak wyszło. Mieliśmy mocną grupę i mało kto spodziewał się, że Polska poradzi sobie. No to Mbappé w masce. Upamecano dobrze znamy. Będziemy mogli z bliska obserwować Mbappé, bo mamy miejsca przy samej murawie. Już go widzieliśmy, tak, na meczu z P S G, no ale w barwach reprezentacji jeszcze nie. To w ogóle nasz pierwszy mecz, jeżeli chodzi o zmagania reprezentacyjne, więc też jakieś nowe doświadczenia dla nas. Myślę, że będzie fajnie. Nieprawdaż?
Osiem, a cztery.
I dajcie znać w komentarzach, kto waszym zdaniem jest kandydatem do mistrza Europy. No do tej pory mi osobiście najbardziej podoba się gra reprezentacji Niemiec i zaskakująco dobrze gra też Hiszpania, czego się nie spodziewałem, bo ostatnie mistrzostwa w ich wykonaniu pozostawiały wiele do życzenia. Także jeżeli chcecie zobaczyć kolejne materiały z Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, to zostawcie lajka i komentarz, będzie mi miło i ciśniemy dalej z tematem. No i co? dwadzieścia pięć kilometrów do Dortmundu, powoli dojeżdżamy. Emocje powoli rosną. Zuzka, już emocje rosną u ciebie też?
Yes, of course.
Polska do boju. Podobno meczów o honor nie przegrywamy, więc istnieje taka opcja, że dzisiaj Polska pogromi Francję, w co chyba nikt nie wierzy, ale... Ale Lewy jedną bramkę by mógł strzelić na mistrzostwach, co? Jak sądzicie? No ja osobiście liczę, kurczę, nie wiem, składów jeszcze chyba nie ma, ale fajnie by było zobaczyć Urbańskiego od samego początku spotkania. No i żeby miał z kim pograć, Szymańskiego tam wrzucić. Dobra, słuchajcie, powoli dojeżdżamy. No i wjechaliśmy do Dortmundu i zobaczcie, od razu tutaj chyba polscy kibice przed nami na polskich tablicach rejestracyjnych. No i jesteśmy. Jeszcze jedna kwestia do omówienia na szybko. Zuzka, jaki wynik meczu przewidujesz?
Trzy jeden.
Dla?
Francji.
No i ja tak samo. trzy jeden dla Francji. Zaparkowaliśmy. Ostatni tutaj raz na tym parkingu byłem na ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Borussia Dortmund grała z Atletico Madryt. Niesamowity comeback, niesamowity mecz. Może dzisiaj historia się powtórzy i Robert Lewandowski odpali jak niegdyś w meczu z Wolfsburgiem. Kto wie? Nie no, to się nie zdarzy raczej, ale liczymy na dobry mecz. Chwilę tutaj jeszcze chillera w samochodzie i zaraz idziemy pod Signal Iduna. Mamy dosłownie dwieście metrów, półtorej godziny do meczu. Zobaczcie, ile polskich kibiców. W końcu ich widać tutaj. No i co, Zuzka? Pierwszy mecz reprezentacji przed nami. Cieszysz się?
Bardzo. Okej.
Polska do boju. Lewy, odpal, odpal dzisiaj.
O.
Mbappé!
Mbappé! Mbappé! Mbappé! Mbappé! Jesteśmy. Pierwszy tak gorący tutaj dzień w Niemczech, ponad trzydzieści stopni. To nie będą łatwe warunki do grania. Francuzi właśnie się rozgrzewają. Mbappé na boisku, bez maski jak na razie. Czarek, Abalipsku, Abalipsku. Kto kto wygra mecz?
Jak się pytasz?
Francja.
No właśnie.
Ale atmosferka jest. Jeszcze mamy czterdzieści minut do meczu. Zuzka stoi w kolejce po płyny, żebyśmy się nie, od-, nie odwodnili. Słuchajcie, wygląda na to, że niektórzy kibice wspierają reprezentację Włoch, bo są już al dente. Kurtyna. Do wyg-
Polsko do boju!
Kylian! Wychodzimy z Lewandowskim, Urbański, Szymański na boisku, Zalewski, Zieliński, Moder, Frankowski. No niestety Dawidowicz dalej w środku obrony. Nie wiem, jak to się skończy. Skorupski w bramce. Bardzo fajny skład na papierze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na boisku. czternaście minut do rozpoczęcia meczu. Czarek! Gotow! Kozak.
Dymy! Jazda! No i zaczynamy! Ale jest gorączka, nie! Nie wytrzymam, tu jest za gorąco. Pierwsze dziesięć minut za nami, na razie nie wygląda to wcale źle. Udana interwencja Skorupskiego, dwa kontrataki. Jest okej. No i dobra akcja Francuzów, ale się nie powiodła. Na szczęście Skorupski tutaj interweniował. Dobrze wszedł w mecz, to jest ważne. Że zamknął krótki słupek. Aj! Kacper Urbański. Klasa. Nikola!
Brawo, Skorup! Nikola Zalewski przestraszył się prędkości żółwi ninja i musiał szarpać za koszulkę, bo to mogłoby się skończyć tragicznie. Żółta kartka dla Zalewskiego. Jak ci się Polska podoba?
Super, niesamowita atmosfera, naprawdę, polecam każdemu.
A! Lewy! Lewy! Musisz coś takiego kończyć! No i mamy koniec pierwszej połowy, nie było tak źle. Wiadomo, Francja przeważała, ale Polska sobie radzi nieźle.
Dają radę Polacy, nie jest tak źle.
Nie jest źle, nie?
Nie jest źle. Lewandowski miał swoją okazję, no ale
Nie wykorzystał. Słuchajcie, idziemy gdzieś do cienia, bo jest naprawdę ciężko i wracamy na drugą połowę. Kto wygra mecz? Słabe te bagiety!
No i niestety widzowie, karny! Mbappé bezbłędnie! Nawet Skorup nie dał rady. Szkoda, szkoda. Ofensywne zmiany Francji. Pio, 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 pio!
Święty piątek! Pio, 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 pio!
Antua! Czy będzie karny dla Polaków? Świder leży! War, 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 war! Ale Świder tutaj się rozgrzewał. I zobaczcie, sprawdza, czyli będzie.
Jadę bydło!
Będzie, co?
Będzie, będzie, będzie.
Będzie, będzie. Mam nadzieję, że lewy nie da rady jak ostatnio. Jest! Jest! Lewy! Na raz!
Jadymy dalej!
Pierdziel! Lewy się skończył niestety.
Jak można karnego nie strzelić?
Karny!
Znowu?
Powtarzają! Co jest? Tak jak wtedy na mistrzostwach!
O!
Jest!
Powtórka z Kataru, naprawdę! UEFA wprowadziła nowe przepisy. Lewy strzela, dopóki nie trafi. Ale psycha ze stali w ten sam róg. jeden jeden z potężną Francją. Zobacz. Ale! Jest! No i mamy koniec. Polska remisuje z Francją jeden do jednego. Pytanie, jakie można sobie zadać, to czy Francja taka słaba, czy Polska taka mocna? I myślę, że trochę to i trochę to. Polacy kończą swoją przygodę z Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery z jednym punktem. Z jednym punktem zrobionym na najtrudniejszym przeciwniku w grupie. Tutaj trzeba powiedzieć, że Francja nie pokazała aż tak wiele. Lewy miał parę sytuacji, które mógł lepiej wykończyć i mogło to się nawet zakończyć zwycięstwem Polski. Co jest? Austria wygrała. Austria wygrała z Holandią. trzy dwa. Austria mocna. Skorupski gracze w meczu. Należało się. Słuchajcie, jeszcze szybkie jedzonko, bo po prostu tak cukier spadł, węgle tak spadły po tym meczu, że to się w pale nie mieści. Trzeba coś szybko wszamać. Słuchajcie, szybki krakauer. I muszę powiedzieć, że jakościowo nie odbiega od tego, co było tutaj na Borussii. sześć euro to takie coś. Śmiało można szamać.
No i co, słuchajcie, my już jesteśmy w samochodzie. Ta, te spotkanie nas mocno wymęczyło przy tej temperaturze. No nic, wracamy do domu z jednym punktem, a my widzimy się w kolejnym vlogu na jednej ósmej finału. Także zostawcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia. Na razie trzymajcie się, hej.